Rolnicy w 8. edycji Rolnik szuka żony wybrali już kandydatki, które zaproszą do swoich gospodarstw i okazało się, że ich wybory były dość oczywiste dla fanów. Stanisław zdecydował się zaprosić Teresę, Roksanę i Aleksandrę. Jedna z kandydatek rolnika zwróciła uwagę internautów i pojawiły się zaskakujące porównania do Anny Bardowskiej z drugiej edycji Rolnik szuka żony. Czy Teresa i Stanisław powtórzą historię Anny i Grzegorza Bardowskich? Kandydatka Stanisława z Rolnik szuka żony porównywana do Anny Bardowskiej. O co chodzi? Stanisław z Rolnik szuka żony jest jednym z najbardziej kontrowersyjnych uczestników ósmej edycji. Mężczyzna, który początkowo deklarował, że chce znaleźć miłość w hicie telewizji polskiej, nie wykazuje zbyt dużego zainteresowania swoimi kandydatkami. W sieci pojawiają się spekulacje, że Stanisław już kogoś poznał i dlatego nie chce się angażować, a tymczasem serca widzów zdobyła jedna z kobiet, które zaprosił do swojego gospodarstwa. Chodzi oczywiście o Teresę. Młoda dziewczyna o delikatnej urodzie od razu wzbudziła zainteresowanie internautów i pojawiły się zaskakujące porównania. Internauci są zachwyceni jedną z kandydatek Stanisława i piszą wprost, że piękna brunetka z uroczym uśmiechem przypomina Annę Bardowską z drugiej edycji, która znalazła miłość w programie i dziś jest szczęśliwą żoną Grzegorza Bardowskiego i mamą dwójki dzieci, Liwii i Janka. Stanisław z ósmej edycji Rolnik szuka żony już od pierwszego odcinka wzbudza mieszane uczucia wśród widzów. Najpierw był bardzo wybredny podczas czytania listów, a teraz nie wyraża zainteresowania żadną z kandydatek. Niektórzy widzowie piszą wprost, że mężczyzna chce jedynie przetrwać ten program i nie wybierze żadnej z kandydatek. Wygląda na to, że największa rywalizacja o serce Stanisława w ósmej edycji Rolnik szuka żony będzie między Teresą a Roksaną. Jak sądzicie, którą z kobiet rolnik zaprosi na wyjazdową randkę?